Witajcie widzowie. Dzisiaj przed sobą mamy ranking wszystkich nowych minifigurek roku 2025, więc trochę tego będzie. Mam nadzieję, że to nie będzie za długi film. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, która minifigurka w tym roku była waszą ulubioną. Podziękowania oczywiście dla wspierających, no ale nie przedłużając, przechodzimy do materiału. I najgorszą minifigurką 2025 roku w mojej opinii jest Boba Fett, który ukazał się w dwóch zestawach. Ta minifigurka robi po prostu wszystko źle. Zła kolorystyka, zły kolor skóry, wszystko złe po prostu, co można zrobić źle z taką minifigurką. No to jest. Na przedostatnim miejscu Leia z Gwiazdy Śmierci. Brak zadrukowanych nóżek, nadruk się, no nie wiem, nie podoba mi się, nie wygląda to dobrze po prostu. Nadruk na buźce również nie najlepszy, no i po prostu nie można liczyć na żadne wyższe miejsce. Kolejną minifigurką również z Gwiazdy Śmierci jest Luke Skywalker, ten z pojedynku z Vaderem. No po prostu brak nadrukowanych nóżek, nieciekawa pospolita minifigurka, niestety słabo wykonana również, stąd tak niskie miejsce. Potem mamy różnego rodzaju droidy, które mnie po prostu nie interesują, czyli ten z kalendarza adwentowego, bordowy droid Ahsoki, droid z trzeciego sezonu Mando, no oraz droid astromechaniczny z Arka 170. A na 54. miejscu kolejna minifigurka z Gwiazdy Śmierci, Navi Troopera. Po prostu nic ciekawego, brak nadrukowanych nóżek, no i niestety na nic więcej nie można liczyć. Następną minifigurką jest oczywiście minifigurka również z Gwiazdy Śmierci, Luke'a Skywalkera, Clone Troopera, nic ciekawego. Kolejną minifigurką Han Solo jako Stormtrooper, znowu nic ciekawego. Następne trzy minifigurki również z Gwiazdy Śmierci, dowódców tutaj Imperium, brak duomoldów w tych minifigurkach. To kryminał niestety i dlatego nie można liczyć na żadne wyższe miejsce. Zaraz po nich jest babeczka z Imperium, która również nie ma nadrukowanych nóżek. Co prawda ma fajną czapkę z woskami, więc za to można dać troszeczkę to wyżej. Następną minifigurką jest Jawa z kalendarza adwentowego. A minifigurka po prostu jest poprawna, nic specjalnie ciekawego. Następną minifigurką jest Han Solo z Gwiazdy Śmierci również. Ten ma już nadrukowane nóżki i wygląda całkiem spoko, ale jest to na tyle pospolita minifigurka, że niestety nie może liczyć na nic więcej. Kolejna minifigurka Sip Dribbling, no który oczywiście całkiem fajne nadruki, nie do końca Star Warsowe, bardziej mi to przypomina troszeczkę Elfa z Władcy Pierścieni, ale jak najbardziej poprawna minifigurka, no tylko również niespecjalnie ciekawa. Na 44. miejscu minifigurka obsługi Gwiazdy Śmierci. Ten ma już nadrukowane nóżki, więc jak najbardziej fajna, poprawna minifigurka, no tylko również pospolita, nic specjalnie interesującego. Następnie Galen Erso, oczywiście bardzo wyczekiwana minifigurka.
No ale niestety niedopracowana, bez nadrukowanych nóżek to po prostu gryzie w oczy. Sam nadruk główki jest całkiem w porządku, włoski jak najbardziej poprawne, no ale niestety jak się robi taką minifigurkę, której no nie otrzymamy raczej w żadnym innym zestawie, wypadałoby, żeby ona była dopracowana, no i niestety ona nie była. Kolejną minifigurką C-3PO z czerwonymi oczętami, nic ciekawego, bez duomoldu na jednej nóżce, po prostu pospolita, nieciekawa minifigurka. Kolejną minifigurką jest Praetorian Guard, no tylko że bez nadrukowanych nóżek wygląda to słabo, plus za to, że ma pelerynkę i przez to w miarę to wygląda, no ale niestety brak tych nadruków cały czas boli Lego. Słodkie zwierzątko z dziewiątej części na kolejnym miejscu. Fajny odlew, dobre nadruki, no ale przede wszystkim nie za bardzo mnie interesuje ta minifigurka. Tuż nad nim Darth Maul, pospolita minifigurka niestety w zestawie z mechem się pojawił. Nic po prostu ciekawego, nie ma żadnych akcesoriów, więc stąd tak niskie miejsce. Dobrze, że chociaż ma zadrukowane nóżki. Zadrukowanych nóżek nie ma kolejny dowódca Imperium, tym bardziej w bieli. Jest wyżej, bo po prostu bardziej mi się podoba, wyższy rangą, no ale niestety brak nadrukowanych nóżek, no czy nawet tych duomoldów, no niestety powoduje, że nie da rady niczego więcej tutaj zrobić. Następna minifigurka Darth Death, oczywiście nadrukowane nóżki, same nadruki wyglądają bardzo fajnie. Wygląda troszeczkę jak cyborg. Niestety nie bardzo ciekawa minifigurka, stąd takie miejsce. Na następnej lokacie Orson Krennic. Fajna minifigurka, fajnie nadrukowana główka, fajne włoski, przede wszystkim pasujące. No niestety ten sam case, brak nadrukowanych nóżek, no i niestety nie da się niczego więcej tutaj tworzyć i dlatego takie miejsce. Commando Droid w odświeżonej wersji, w nowej kolorystyce. Brakuje mi tutaj specjalnego odlewu nóżek tutaj do tej minifigurki. Niestety te do B2 nie komponują się za bardzo z resztą torsu, są po prostu zbyt masywne. Niestety, jednakże kolor jak najbardziej wygląda super, jak i nadruki na samym droidzie, więc jak najbardziej zasłużone miejsce. Kolejna minifigurka z Gwiazdy Śmierci, tutaj któregoś z posłów. Niestety ta sama sprawa, brak nadrukowanych tutaj w tym przypadku tej sukni. Niestety wygląda to w mojej opinii słabo, no i nie możemy tutaj liczyć na nic więcej. Na 33. miejscu natomiast tutaj minifigurka z U-Winga, imperialny, przyzwoite nadruki, naprawdę nieźle to wygląda, fajna czapeczka, no ale ta pospolita główka niestety wygląda pospolicie. Niestety, no i stąd nie może być za bardzo wyżej. Kolejną minifigurką, tutaj również z Gwiazdy Śmierci, ta akurat ma czapeczkę fajną, imperialną, jak i również nadrukowane nóżki, główkę, jak najbardziej wygląda to w porządku. A na 31. miejscu tutaj Night Trooper z szarym hełmem. To jest bardzo fajna minifigurka z bardzo fajnymi nadrukami tutaj na torsie, na główce. No tylko szkoda tego hełmu, który nie przekręca się na główce, nie możemy odwrócić tego hełmu. No i oczywiście nie jest to za dobrym rozwiązaniem, więc no niestety nie może liczyć na nic więcej tutaj ta minifigurka. Top 30 otwiera Ewok, tutaj z zestawu Ewok, no, który jest jak najbardziej poprawną minifigurką. Nic specjalnego tutaj nie uświadczymy, ale fajne nadruki, fajny mold, więc stąd takie miejsce. Następnie przechodzimy do komandora Bakary, któremu brakuje tutaj kamy. Ten mold niestety hełmu nie jest idealny, stąd niestety nie mogę postawić go dużo wyżej. Kolejną minifigurką jest Andor, no, który ma bardzo fajnie zadrukowany tors, bardzo fajnie zadrukowane nóżki, no i przede wszystkim główka wygląda po prostu bardzo dobrze, więc jako całokształt ta minifigurka bardzo dobrze się broni i wygląda naprawdę dobrze. Na następnym miejscu mamy Ailę Secura, która zmieniła szminkę, co spowodowało bardzo dużą frustrację tutaj wśród niektórych osób w społeczności LEGO. Niestety nie można zmieniać nigdy szminki, jeżeli to nie jest kanoniczne, a sama minifigurka wygląda bardzo dobrze, prezentuje się bardzo dobrze, więc jak nic, bardzo zasłużone miejsce. Następnie przechodzimy do kolejnej minifigurki z Gwiazdy Śmierci, tutaj imperialnego, bardzo fajnie nadrukowana w czerni, również czapeczka bardzo fajna, główka też bardzo fajnie zadrukowana, więc jako całokształt prezentuje się to bardzo dobrze. Na 25. miejscu natomiast przechodzimy do Ki-Adi-Mundi. 300-letni dziadek podczas wojen klonów niestety nie dożył ich końca, no ale minifigurka prezentuje się jak najbardziej bardzo dobrze. Nie ma tutaj zbyt wielkiej rewolucji względem poprzedniej wersji, ponieważ już ona prezentowała się bardzo dobrze, ale no jednak trzeba docenić szaty Jedi, bardzo fajnie zadrukowana główka, no i jak najbardziej zasłużone miejsce. Pięterko wyżej mamy tutaj kolejną minifigurkę z U-Winga imperialnego i ta minifigurka bardzo dobrze się prezentuje na żywo. Szkoda co prawda tych nadrukowanych nóżek, że są nadrukowane na czarnych nóżkach, więc ten biały nadruk jest trochę przyblakły. Nie wygląda to bardzo wybitnie, szczerze mówiąc, ale jako całokształt naprawdę bardzo fajnie prezentuje się ta minifigurka i szczerze mówiąc bardzo polecam. Następnie przechodzimy tutaj do Galactic Marinesa. Galactic Marines, na którego bardzo mocno czekaliśmy, jak LEGO to rozwiąże. Nie rozwiązało oczywiście najlepiej, nie rozwiązało oczywiście najgorzej. Brak kamy, natomiast bardzo fajny odlew główki. Niestety plecaka również nie otrzymaliśmy do tej minifigurki. No i po prostu jest zbyt dużo ale, ale sama minifigurka prezentuje się naprawdę przyzwoicie, bardzo fajna kolorystyka, więc no niestety LEGO nie wykonało tutaj wszystkich prac, jakie powinna, ale i tak Nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej również, jeżeli chodzi o minifigurkę z 327 Legionu, Batalionu, Korpusu i tak dalej. Natomiast to, co ma ta minifigurka, czego nie ma Galactic Marines, to jest bardzo dobry odlew paldronu, który wygląda wręcz niesamowicie, nie krępuje rączki, naprawdę zabawowo się prezentuje bardzo dobrze, ale przede wszystkim wyglądowo wygląda po prostu fenomenalnie i naprawdę ten element to jest jeden z najlepszych elementów, jaki LEGO wydało w tym roku. Brak oczywiście kamy, nadruki również nieidealne, ale ten paldron jednak trzeba wycenić bardzo wysoko. Na 21. miejscu, tutaj tuż przed pierwszą dwudziestką, melduje się Ahsoka Tano z krótkimi nóżkami i uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Akurat ktoś, kto projektował ten zestaw, tą minifigurkę, miał bardzo dobry pomysł, żeby dać jej krótkie nóżki. Wygląda to naprawdę dobrze, nadruki też są bardzo dobre, no i jako całokształt naprawdę dobrze się to prezentuje, jak i również w minifigurce Palpatina z tego roku, tutaj z ostatniej części. Naprawdę bardzo fajne nadruki, bardzo fajna czerwień, prezentuje się to naprawdę dobrze, no i to jest jedna z najlepszych wersji Palpatina. Na 19. miejscu natomiast mamy droida z Gwiazdy Śmierci. To jest jedna z nielicznych minifigurek z Gwiazdy Śmierci, która naprawdę prezentuje wysoki poziom i warto, warto ją docenić. Jak i również kolejną minifigurkę Luke'a Skywalkera, którą już w przyszłym roku otrzymamy pewnie z 2-3 razy i to w wersji Smart, ale na ten moment uważam, że naprawdę bardzo dobrze wykonany Luke. Ciężko tutaj zredefiniować tą minifigurkę, ponieważ tyle razy ją widzieliśmy, ale jednak się udało. Naprawdę bardzo dobra robota i naprawdę się to super prezentuje. Tak jak również się super prezentuje piernikowy Darth Vader, który otrzymał bardzo fajne nadruki, otrzymał pelerynkę i naprawdę ciężko tutaj się do czegoś przyczepić, ponieważ no ta minifigurka naprawdę bardzo dobrze się prezentuje i jest bardzo unikatowa, więc również warto ją zakupić. Warto zakupić również w mojej opinii V19 Torrent, ale niekoniecznie ze względu na całą konstrukcję, a minifigurki, a jedną z tych minifigurek jest właśnie Asajj Ventress, która wraca po wielu latach, no i prezentuje się bardzo dobrze, naprawdę bardzo fajnie nadrukowana główka, również bardzo fajnie nadrukowane tors, nóżki, naprawdę ciężko się tutaj do czegoś przyczepić, oprócz może tego nadruku białego na torsie, kawałkiem skóry, no który niestety jest wyblakły, tak jak w wielu minifigurkach, które LEGO tworzy, no niestety ciężko dać tutaj kolejną warstwę nadruku, bo już po prostu to bardzo dużo kosztuje. Na następnym miejscu tutaj Anakin Skywalker z Starfightera Ahsoki Tano, no który prezentuje się po prostu świetnie, naprawdę. Nie wiem, o co chodzi z tą minifigurką, ale bardzo mi się podoba ona jako całokształt. Po prostu wydaje mi się, że to jest najlepsza wersja Anakina z Clone Warsów, jaką otrzymaliśmy. Naprawdę prezentuje się to bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze również się prezentuje Ben Solo, Obi-Wan Kenobi tutaj z Gwiazdy Śmierci, któremu niczego nie brakuje, bardzo fajnie nadrukowana główka, wszystko tutaj się zgadza, co powinno być, więc jak najbardziej bardzo dobrze wykonana minifigurka. A najwyżej z Gwiazdy Śmierci tegorocznej wyceniłem jednak Beach Troopera, no, który otrzymał te Duo Molded Legs upragnione, bardzo fajnie nadrukowany, bekowy, po prostu dobrze wykonana minifigurka, więc jak najbardziej te 13. miejsce bardzo zasłużone. A na 12 K2SO, no, który wygląda po prostu świetnie. Tak naprawdę to jest ta sama wersja, którą otrzymaliśmy już w poprzedniej tutaj minifigurce K2SO, no ale jednak nadal się to prezentuje bardzo dobrze. Co prawda brakuje tych nadruków, które miała tamta poprzednia wersja, ale może to i lepiej, bo jest taki czysty, naprawdę jak nówka sztuka z fabryki. K2SO prezentuje się po prostu świetnie, zwłaszcza na żywo. Bardzo polecam tutaj tą minifigurkę. Następnie Death Trooper, no, który wygląda po prostu fantastycznie. Te nadruki złoto-bordowe na tej czerni prezentują się niesamowicie. Kolejny plus względem tutaj Stormtroopera z tego zestawu. Jemu można normalnie ten hełm obracać 360, więc również zabawowo prezentuje się to lepiej. No i naprawdę na żywo bardzo, bardzo dobrze to wygląda. A na 10. miejscu mamy tutaj kadeta klona, no, który naprawdę wygląda bardzo dobrze. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Duo moldy, mamy nadrukowane rączki, tors, bardzo dobrze odwzorowana główka, włoski, wszystko tutaj się zgadza, po prostu minifigurka jak najbardziej zasłużona. A czy według społeczności Komandor Bly jest zasłużony na tym 9. miejscu? Pewnie nie, ale po prostu tak mi się podoba ta minifigurka na żywo, sprawia mi tyle fanu, naprawdę te nadruki, mimo że niezgodne z kanonem, no to na żywo prezentuje się bardzo dobrze, no i po prostu wszystkie te minifigurki z 327 wyglądają bardzo dobrze na żywo. No a Bly dodatkowo ma jeszcze fajniejsze nadruki tutaj na hełmie, więc po prostu te 9. miejsce musiało moim zdaniem wypaść. Tuż przed nim pilot z V19 Torrent, czyli kolejna minifigurka z tego zestawu. Kolejna bardzo dobra, po prostu unikatowy mold tutaj hełmu, naprawdę prezentuje się to bardzo dobrze, nadruki jak najbardziej poprawne, no tutaj trzeba docenić po prostu ten mold hełmu. A na 7. miejscu trzeba docenić mold główki tutaj premiera Lamy Su, z tego co pamiętam, bardzo dobrze wykonana minifigurka. No niestety tutaj stopuje tą minifigurkę ten nadruk na drugiej części minifigurki. Dobrze, że jest ten nadruk, ale niestety te białe elementy znowu są wyblakłe. No i niestety LEGO nie potrafi w 2025 roku przeskoczyć takich niedogodności, więc no ta minifigurka nie prezentuje się przez to na wyższym miejscu po prostu, a prawdopodobnie byłoby podium, ale no niestety niektórych rzeczy nie przeskoczymy. Na 6. miejscu tutaj naprzemiennie trzech pilotów z Arka 170, no, którzy wyglądają po prostu wybitnie. Wybitny mold, wybitne nadruki, naprawdę wszystko tutaj się zgadza w tych minifigurkach. Bardzo to dobrze wygląda, jestem bardzo zadowolony w tych minifigurek, jak one się prezentują na żywo. Oczywiście mogłyby mieć nadrukowane rączki, no ale nie ma wszystkiego, dlatego to również jest to szóste miejsce. Na piątym miejscu natomiast minifigurka z Rebuild the Galaxy, tutaj z odmiany Cada Bane'a, no, która po prostu ma wybitną kolorystykę, naprawdę to się tak dobrze komponuje razem, że no wygląda to po prostu niesamowicie, bardzo fajna minifigurka, bardzo fajnie, że ma również fioletowe ostrza, jest to coś unikatowego, coś ciekawego, naprawdę bardzo dobrze się prezentuje ta minifigurka, nie mam się do czego przyczepić, oczywiście mogłyby być zadrukowane rączki, ale nie muszą, więc to naprawdę, naprawdę super minifigurka. Kierowca AT-ST z UCS-a również, no świetna minifigurka po prostu, tutaj nie brakuje dosłownie niczego, nadruki prezentują się świetnie, minifigurka prezentuje się świetnie i jak najbardziej bardzo, bardzo ją polecam. Podium otwiera oczywiście Plo Koon, który na półrocze otrzymał pierwsze miejsce, no ale po zastanowieniu je stracił. Oczywiście cały czas uważam, że to jest jeden z najlepszych, kurna, moldów główek w historii LEGO Star Wars, LEGO. Po prostu prezentuje się to świetnie, no ale niestety brakuje tutaj tej pelerynki przede wszystkim. Jakby była pelerynka, pewnie by było pierwsze miejsce, no ale niestety trzeba to sobie dokupić. No i niestety, no nie mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że to jest najlepsza minifigurka tego roku. Najlepszą minifigurką tego roku również nie jest kolejna postać z V19 Torrent, czyli Obi-Wan Kenobi, który wygląda jak custom, a co bardzo rzadko się zdarza w LEGO. To jest oczywiście najwyższy komplement, po prostu ta minifigurka jest idealna, niczego jej nie brakuje po prostu. To już jest kwestia opinii między pierwszym a drugim miejscem, niczego jej nie brakuje w mojej opinii, a wygląda po prostu świetnie, niesamowicie, jak najbardziej jedna z najlepszych minifigurek ostatnich lat, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. No ale najlepszą minifigurką 2025 roku, tutaj według redakcji Goat Brick jest Jango Fett z UCS-a i specjalnie nie dałem tutaj Jango Fetta bez nadrukowanych rączek, bo ciężko po prostu byłoby to jakoś wycenić, nie wycenić. Ta minifigurka z UCS-a jest najlepsza, ponieważ niczego jej nie brakuje, ma świetną kolorystykę, wygląda po prostu wybitnie. Również w tym zestawie zadebiutował nowy wizjer w LEGO, więc to również jest kwestia do docenienia. Po prostu ta minifigurka jest najlepsza w tym roku. Dajcie znać, co myślicie o rankingu, dajcie znać, jaka minifigurka była najlepsza według waszej opinii. Ja dziękuję wam za oglądanie. Życzę oczywiście wam wesołych świąt. Mam nadzieję, że spadnie jednak ten śnieg na gwiazdkę i będzie można było w 100% klimacie rozpakowywać prezenty. No więc dzięki za oglądanie i pozdro!